Sukces nie jest dziełem przypadku i uważam, że najgorsze w życiu to tkwić w pewnym chaosie. Zachęcam Cię do uporządkowania swojego życia. Lubię uporządkowane życie i to nie oznacza, że tam nie ma spontaniczności, bo jest, ale ład dużo rzeczywiście ułatwia i taka spójność wewnętrzna dużo ułatwia. A ja bardzo lubię to japońskie podejście, że uporządkowanie swojego mieszkania też jest ważne, tak samo bardzo jak uporządkowanie swojej głowy i swojego życia. I bardzo Cię do tego zachęcam, żebyś nawet jeśli brzmi to dzisiaj absurdalnie, po prostu zaczął od swojego domku, <laughs> od swojego mieszkania, od swojego pokoju, biurka, od swojej przestrzeni, którą masz i po prostu odstawił wszystko na bok i zaczął od tej pięknej japońskiej filozofii, którą poznałam, próbując wtargać mój tyłek na Fuji. Ta przestrzeń ma ogromne znaczenie. Zacznij zmianę w swoim życiu od posprzątania swojego domu, swojego mieszkania, a potem przejdź do posprzątania swojego życia, do uporządkowania tego chaosu wokół ciebie, zadań, pracy.